Cześć i czołem, witam Cię na kanale Strefa Typów. Dzisiaj i tutaj nie ma nudy, bardzo miło, że wpadłeś. Zachęcam od razu do zostawienia łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie, wszystko pomaga to rozwijać, także dzięki serdecznie każdemu, kto tą łapę w górę zostawił. Lecimy z kuponami na dzisiaj, ale do tych kuponów to przejdziemy sobie za chwilę, za moment. Jeżeli chcesz, to do kuponów przewijaj. Ja klasycznie o promocji powitalnej zrobimy sobie konkurs, zapraszam do naszych grup, czyli najpierw promocja powitalna w Superbecie, bo dzisiaj kupony z Superbeta. No promocja powitalna tutaj jest taka, że jeżeli ktoś nie ma konta, to może sobie konto założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, wpłacić 5 dych i w przeciągu 24 godzin dostajesz 34 PL na free beta na grę, czyli taki dodatkowy budżet na grę, tylko przypominam, że ta wpłata pierwsza musi być minimum 50 zł, czyli zakładasz konto, jeżeli masz ochotę, wpłacasz 5 dyszek, w przeciągu doby dostajesz jeszcze 34 zł na grę. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem, to jest link rejestracyjny, założenie konta, standardowa minuta. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, na naszego Instagrama, na naszego Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem, jeżeli ktoś chce, to sprawdza i dołącza. Oczywiście lecimy z konkursem, tym razem kasa w Superbecie do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować ten kanał, na którym teraz jesteś. Łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy San Marino a Finlandią. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli w sumie standardowe zasady konkursowe. I teraz na spokojnie możemy przechodzić do meritum tego kolejnego materiału, czyli stricte do kuponów. Są trzy propozycje, z czego jedna na 11 126 zł, ale zaczniemy sobie na spokojnie od kuponu za 350 zł i tutaj na 1287, tak jak widzicie, mamy tak naprawdę dwa mecze. Macedonia Północna z Anglią, troszkę mecz o nic, bo Macedonia no i doskonale wie, że nie awansuje na Mistrzostwa Europy, Anglia już dawno ten awans sobie zapewniła, ale tutaj zdaniem gracza Anglicy po prostu to spotkanie wygrywają i uwaga, w drugiej połowie mają być minimum dwa trafienia, 1,90 dla takiego super betsa. To, że Anglia wygra, to pewnie zdaniem wielu jest wielce prawdopodobne, pewnie troszkę loteriada, jeżeli chodzi o bramki w drugiej połowie, no ale tutaj jeżeli widzisz taki kurs, to faktycznie gdzieś tam na pewno jest to zachęcające, a w połączeniu z kursem 2,20 na to, że Włosi wygrają jedną z połów i że Włosi strzelą minimum dwa gole w meczu z Ukrainą, no to już się robi naprawdę fajny kurs z tych dwóch meczów. No tutaj oczywiście spotkanie, można powiedzieć, o bezpośrednią kwalifikację na Mistrzostwa Europy, no bo na chwilę obecną Ukraina co prawda jest za Włochami, ale no te ekipy mają po 13 punktów, więc to jest na pewno jeden z ciekawszych meczów, proszę Ciebie, na dzisiaj. Więc tutaj mamy takie połączenie dwóch meczów, bo to są tak naprawdę cztery typy, ale dwa mecze, 4,18 z tych zdarzeń i 1287 zł może wrócić. Kolejna propozycja to już jest nieco wyższy kurs, bo 7,12, 3 mecze i jest jeden super bets i dwa zwykłe zdarzenia, można powiedzieć. Czechy, Mołdawia, both team to score 2,50. 2,50 na to, że obie drużyny strzelą gola. Czesi mają troszkę problem kadrowy, bo trzech zawodników, można powiedzieć podstawowych, trzech zawodników, którzy grali w meczu z Polską, zostało odsuniętych od kadry, bo tam pochlali sobie trochę i tutaj no, taki dosyć newralgiczny moment, nie? Dla ekipy czeskiej, bo tu też nie jest jeszcze wszystko jasne. Mołdawia, jeżeli wygra, oczywiście to jest trudne zadanie, ale jeżeli Mołdawia wygra, no to Mołdawia wskakuje na drugie miejsce, na którym aktualnie są Czesi, więc tutaj propozycja po prostu na to, że obie drużyny strzelą gola, propozycja na to, że Słowenia wygra z Kazachstanem, tym samym zapewniając sobie awans do Euro, bo to też jest taki mecz właśnie o awans i to bezpośredni można powiedzieć mecz o awans, bo Słowenia na chwilę obecną punkcik przewagi nad Kazachstanem, na drugim miejscu będąc, Kazachstan jest trzeci i mamy Superbetsa na spotkanie o nic, bo Dania zapewniony awans i Irlandia wie, że nie awansuje, ale Dania ma wygrać zdaniem gracza i minimum jeden gol w drugiej połowie, 1,90 na taką sklejkę. No tu powiem wam szczerze, że 2,50 na BTTS-a w meczu Czechów i Mołdawii, no wygląda to ciekawie, biorąc pod uwagę szczególnie te, nie chcę mówić problemy, ale przeboje kadrowe ekipy czeskiej. 1467 zł może z tego wrócić. I jeszcze jedna propozycja, o której mówiłem na samym początku. No tutaj więcej zdarzeń, kurs 12,50 sklejony z 1050 zł na 11 126. Jest kilka superbeców, jest kilka normalnych typów i zaczynając od tych normalnych typów mamy gol Kazachstanu, mamy gol Mołdawii. No doskonale widzicie kursy 1,90, 2,25, czyli gole underdogów tutaj grane. O Mołdawii w meczu z Czechami przed chwilą mówiłem, że Czesi, no gdzieś tutaj perturbacje kadrowe i faktycznie Mołdawia może będzie w stanie to wykorzystać. Gole potrafią strzelać doskonale, o tym wiemy. Kazachstan też może się zepnie i gdzieś tutaj powalczy z tą Słowenią na wyjeździe. Jakby nie patrzeć, naprawdę ważny mecz dla jednych i drugich, bo spotkanie o awans, więc dwa gole underdogów. W meczu ekipy włoskiej z Ukrainą mamy zakład na to, że Włosi strzelą minimum jednego gola i że nabiją 4 rożne. 1,50 na takiego superbetsa. Moim zdaniem całkiem ciekawe połączenie. Jest też 1,50 na to, że Albania u siebie na zakończenie tych fantastycznych dla nich kwalifikacji, że Albania po prostu wygra mecz i zobaczymy gola w drugiej połowie. I dopełnieniem tego wszystkiego są rzuty rożne, mianowicie bardzo niska linia, bo 6,5 w meczu Macedonii Północnej z Anglikami. No zdecydowanym kręgosłupem, a nawet dwoma kręgosłupami można powiedzieć, są te gole underdogów, no bo kursy 1,90 i 2,25 w tym kursie łącznym 12,5 zdecydowanie robią tutaj robotę. Zobaczymy, może fajna wizja, może być 10 tysięcy praktycznie profitu i za to ja mocno trzymam kciuki. Lubię takie kupony też poklejone z tych super betsów.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szybko, krótko, zwięźle i na temat. Jeżeli chodzi o kupony, to mamy wszystko. Przypominam o promocji powitalnej w Superbecie 34 zł do odebrania tak o. Wystarczy, że założycie sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Wpłacicie w pierwszej wpłacie 5 dyszek minimum i w przeciągu doby otrzymujecie 34 PLN na grę. Jeżeli ktoś by chciał sobie skorzystać, to serdecznie zapraszam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za dzisiaj dziękuję. Typerską pionę mocno przybijam. Dzięki, że byliście. Życzę uśmiechu na twarzy. Jeżeli coś przy poniedziałku macie pograne, to oczywiście zieloności. Dobrego dnia, trzymajcie się. Pozdro.